Karolina Filipkowska zgodnie z zapowiedzią już z nami. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry.
No i te pogodowe wiadomości powoli zaczynają być takie ostrożnie optymistyczne, bym powiedziała.
Możemy tak powiedzieć. Te ostrzeżenia oczywiście nie były na wyrost, bo warto przypomnieć, że ten niż genueński powodował już powodzie i tą w 97 i w 2010 i rok temu, więc kiedy wiemy, że taka masa wody nadciąga nad Polskę, no to te stany ostrzegawcze oczywiście są wzmożone. Na szczęście wszystko zaczyna się klarować i wskazuje na to, że ta sytuacja nie będzie aż tak poważna. No ale w dalszym ciągu ostrzeżenia meteorologów są w mocy, już nie w tym stopniu najwyższym, ale na południu, na wschodzie będzie dziś padał deszcz. W tym momencie tam, gdzie występują opady, są one słabe bądź umiarkowane w trakcie dnia, gdzieniegdzie jeszcze tej wody może sporo spaść. Za to krańce zachodnie z dużo lepszą pogodą. To właśnie było widać, jak to wygląda na wybrzeżu. Zdecydowanie lepiej. Polska dziś mocno podzielona na pół. Tam układ wysokiego ciśnienia zapewnia przejaśnienia miejscami, nawet większe rozpogodzenie, będzie szansa na słońce. No ale za to południowy zachód w drugiej części dnia też z opadami deszczu, nie tak intensywnymi, ale parasole mogą się przydać. Zobaczmy mapy, zobaczmy, jak to dokładnie będzie wyglądać. Te obrazki, które za moimi plecami się pojawiały, skrajne. No bo jeżeli pojawiały się obrazki ze wschodniej części kraju, to tam w dalszym ciągu chmury i opady deszczu. Na południu te opady także będą występować, za to zachodnia część naszego kraju z dużo spokojniejszą aurą. No i dziś na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce jest szansa na sporo słońca. Temperatura za to będzie dość wyrównana. Niskie wskazania w większej części Polski, do maksymalnie w tej części naszego kraju 25 stopni. W kurortach, jeżeli wybrali Państwo kierunek nad morze, no to absolutnie, zdecydowanie lepszy to był wybór. W Niechorze 19 stopni temperatura powietrza, temperatura wody do 18 stopni, przebłyski słońca, w Łebie tego słońca będzie całkiem sporo. Temperatura powietrza to 19 stopni, 1 stopień mniej to temperatura wody. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu w dalszym ciągu chmury z opadami deszczu. Lokalnie te opady mogą być intensywne, z temperaturą od zaledwie 17 do 21 stopni. Nad jeziorami sytuacja zgoła inna niż nad morzem. Chmury z opadami deszczu, temperatura 17-21 stopni. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce w dalszym ciągu duże zachmurzenie, miejscami całkowite z opadami deszczu. Od słabych do intensywnych, także w dalszym ciągu warto jest zaglądać do ostrzeżeń meteorologów. Zakopane, tam temperatura niska, zaledwie 14 stopni w najcieplejszym momencie dnia. To też nie był najlepszy kierunek w tym momencie na wakacje. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska do 23 stopni, tu raczej opady w drugiej części dnia. Do zobaczenia.